Captain Wondercape, czyli Kapitan Cudowna Pelerynka, zasady przykładowa rozgrywka, zwariowana gra imprezowa dla, przede wszystkim dla dzieci, ale dla całej rodziny tak naprawdę. E, jest gra z poczuciem humoru, e, produkt bardzo wesoły. Najpierw oglądamy, jak to jest skonstruowane, więc tak, tutaj mamy miejsce na komponenty, tutaj mamy miejsce na pelerynkę. Pelerynka, tak jak widzimy, to jest papier toaletowy. To jest, żeby ona nam się nie ruszała generalnie. Kilka takich, takich, takich papierów jest, żeby, żeby tak się ładnie kręciła. Nie, nie wiem w sumie generalnie po co, ale, ale dali to. To dużo nie pomaga. Tutaj mamy dziurkę, trzeba pierwszy listek sobie przez to przełożyć i musimy go potem przełożyć przez takie coś. I tutaj, o, tak nam idzie ten listek. On tu będzie trzymany pod spodem i tu widzimy kapitana pelerynkę, tak? Tak, trzymam kapitana pelerynkę i, i będę go wyciągał, tak? Źródło mocy tego kapitana pelerynki, Captain Wondercape, jest w jego pelerynie. Dobra, przykrywamy. Przykrywamy pudło. Widzimy, że kreska jest poniżej, tak, tutaj ten otworek. I tak, ja w swojej turze będę wyciągał pelerynkę, czyli dawał sobie mocy, a kapitan P będzie używał broni swojej, czyli pipetki. Powinna być jeszcze szklanka z wodą, osobno musimy szklankę z wodą zorganizować i będziemy chlapać wodą papier toaletowy. Papier jest dwuwarstwowy, jeśli Wam się skończy, dacie więcej warstw, to po prostu zawsze więcej kropli używacie niż Wam wskazuje kostka. Oprócz tego mamy bomby, brudne bomby. Ja brudną bombę kojarzę z atomem, ale teraz zacząłem na nowo brudną bombę kojarzyć z kołem. No i co my tutaj mamy? Więc mamy tak. Wyciągam dwa listki, gracz mi kładzie przeciwnik jedną, jedną bombę, brudną bombę. Wyciągam jeden listek, dwie bomby, wyciągam kolejny listek, dwie krople, krople z pipetki na sam środek listka. Wyciągam jeden listek, jedna kropla, dwa listki, jedna łajno bomba, a to już chyba było. Jeszcze może być dwa listki, brudna bomba z, z kroplą i jeden listek z jedną bombą, tak? To chyba było. Tu to mamy pięknie opisane po polsku. Ciach. Różne opcje kropel, yy, tych kupek yy, i, i papieru, listków papieru. I tak, yy, yy, moi przeciwnicy rzucają kostką, co wypadnie, to tu jest akcja dla mnie, ile papieru wyciągam i akcja dla danego gracza, żeby dał e, kropelki. Kiedy się kończy moja tura? Wtedy, kiedy peleryna się przerwie, czyli papier się przerwie, lub wtedy, kiedy spadną łajnobomby, tak?
Kiedy, spa-, kiedy spadnie którakolwiek z łajnobomb. Lub trzecia, trzecia rzecz, jeśli wszystkie brudne bomby są już na, na pelerynie, to też, to też ta tura się kończy, tak? Czyli albo wszystkie są ułożone ta, na, na pelerynie, a, a u mnie się ciągle nie przerwała, albo przerywa się peleryna, to jest koniec, albo któraś bomba spada, to wtedy też jest koniec, koniec mojej tury, tak? Siłą rzeczy no, gracze powinni tak, tak je ustawiać, żeby przerwała się peleryna, tak? Tak samo psikać tą wodą, żeby się ta peleryna przerwała. A ja, ja muszę tak, tak uważnie trzymać, tak, taki, tak ostrożnie, żeby, żeby mi się to trzymało. Potem odrywam i potem kolejny gracz znowu musi listek przez tą dziurkę przeciągnąć i przez tą dziurkę w, w kapitanie Wondercape. Znowu wyciąga tyle, ile wskazuje tych listków, tak? Tyle, ile wskazuje. Aha, widzicie, ja ciągnę i się trochę ciągnie pudełko. Jeden gracz musi trzymać pudełko. Ktoś trzyma pudełko, drugi, drugi ciągnie wskazaną ilość listków papieru. A oczywiście ten, który rzucał, ustawia albo łajnobomby, albo, albo psika tą wodą, albo jedno i drugie. No i potem znowu kolejny rzuca. I jak wszyscy, wszyscy rzucą, tak, no to potem znowu się powtarza w kółko, aż któraś z tych, z tych bomb spadnie, ewentualnie przerwie się pelerynka, ewentualnie jak wszystkie, wszystkie leżą, a pelerynka się nie przerwała, no to też, też skończymy, jak wszystkie, wszystkie są wyłożone. Tak to wygląda. Ja wtedy urywam oczywiście ten, tą moją pelerynkę i sprawdzam, ile, jak, jaka, jaka jest długa, ile zajmuje. No i potem kolejny gracz będzie superbohaterem, tym Captain Wonder y, Cape. I znowu proces się powtarza, pozostali są e, tym jego przeciwnikiem Albertusem P. I używają broni pipetki i brudnych bomb. E, I tak, i tak, e, tak, żeby każdy był raz tym, tym superbohaterem. Potem porównujemy długości papieru. Kto ma najdłuższą pelerynkę, ten wygrywa grę. Prosta, zwariowana, e, zręcznościowa gra. Generalnie fajowa. Mimo tego, że, że nie jest to specjalnie mądre, no nie było takiej gry jeszcze z, z łajnobombami, z papierem toaletowym. E, przynajmniej ja takiej nie mam w kolekcji. E, zwariowana, głupiutka gra, ale, ale generalnie produkt e, wesoły, naprawdę jest zabawny. Myślę, że dzieciom się spodoba. Captain Wondercape, czyli kapitan e, cudowna pe- pelerynka. Dzięki.